Przyjmuję zgłoszenie.
Operator sieci Plus od dwudziestu lat wspiera ratowników górskich.
Raz, dwa, trzy. Ostatnia próba mikrofonu. Szanowni Państwo. Wybiła godzina osiemnasta i nadszedł ten jakże ważny, naprawdę nie boję się tego e, użyć, tego sformułowania i mówię to przejęty i wzruszony szczerze, e, jako konferencjer Festiwalu Górskiego, nazywam się Wojciech Chyliński. Historyczny moment, szanowni Państwo, dla gminy Lądek-Zdrój, e, dla Dolnego Śląska, dla Polski, dla Festiwalu Górskiego, dla świata gór i nie tylko. Mam przyjemność już za chwileczkę zaprosić na scenę wyjątkowych gości, a spotkaliśmy się tutaj, żeby na Państwa oczach podpisać wyjątkowy list intencyjny z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który podpisywać będą cztery strony, czyli województwo dolnośląskie, gmina Lądek-Zdrój, Polski Związek Alpinizmu oraz Stowarzyszenie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Kompas. To są te cztery strony. Ich przedstawiciele są z nami. Ja witam bardzo serdecznie. Witam też Państwa, przedstawicieli władz samorządowych, Rady Miasta Lądek-Zdrój, mieszkańców, turystów i gości dwudziestej ósmej edycji Festiwalu Górskiego imienia Andrzeja Zawady w Lądku-Zdroju. I zapraszam naszych gości na scenę. Szanowni Państwo, te cztery strony w finalnej wersji reprezentować będą i najpierw e, wspomnę osoby, których nie ma z nami, ale będzie podpisywać, reprezentując województwo dolnośląskie, Marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski, również prezes Polskiego Związku Alpinizmu pan Marek Wierzbowski. Tych panów nie ma z nami, ale są tutaj na tym liście. O tym, o czym jest list, za chwileczkę powiemy. Natomiast są z nami i mam przyjemność i zaszczyt zaprosić do nas na scenę członek zarządu województwa dolnośląskiego pan Tymoteusz Myrda. Zapraszam bardzo serdecznie. Burmistrz Lądka Zdroju pan Roman Kaczmarczyk. Wiceprezes Polskiego Związku Alpinizmu pan Piotr Pustelnik. I prezes Stowarzyszenia T K K F Kompas pan Maciej Sokołowski. Mamy pana marszałka, pana burmistrza, pana prezesa i idzie do nas pan prezes Sokołowski. Dodajmy jednocześnie dyrektor Festiwalu Górskiego imienia Andrzeja Zawady w Lądku Zdroju. Mamy czwórkę, witam panów serdecznie. Eee, tak, to ja jeszcze raz przedstawię, bo teraz mamy gości w komplecie na scenie. Pozwólcie państwo, czyli są z nami członek zarządu województwa dolnośląskiego pan Tymoteusz Myrda. Burmistrz Lądka Zdroju pan Roman Kaczmarczyk. Wiceprezes Polskiego Związku Alpinizmu pan Piotr Pustelnik. Prezes Stowarzyszenia T K K F Kompas pan Maciej Sokołowski. Szanowni Państwo, ważna, wzruszająca chwila. Ja za chwileczkę oddam głos naszym gospodarzom, naszym gościom. Będzie to tak, że oczywiście tym najważniejszym punktem tego krótkiego spotkania jest podpisanie tego listu intencyjnego. Ono się odbędzie tutaj przy tym stole, na tej scenie. Ale zanim do tego nastąpi, poprosimy naszych gości o głos. Ja pozwolę sobie, zostałem upoważniony, przypadł mi w udziale taki zaszczyt, przeczytać Państwu dosłownie fragment. Ten list to jest kilka stron, ale żeby rzucić odrobinę światła na to, czego dotyczy podpisanie listu intencyjnego. Strony postanawiają podjąć współpracę dotyczącą budowy centrum wspinaczkowego w gminie Lądek-Zdrój oraz realizacji szkolenia sportowego we wspinaczce sportowej w województwie dolnośląskim. Mając na uwadze możliwości infrastrukturalne, planowane inwestycje sportowe działające na terenie województwa, kluby i stowarzyszenia oraz potrzebę zapewnienia możliwości szkolenia sportowego, strony postanawiają, co następuje. Deklarują wolę współpracy na rzecz rozwoju wspinaczki sportowej przy wykorzystaniu istniejącej i nowo powstałej infrastruktury sportowej znajdującej się na terenie województwa dolnośląskiego. I to był dopiero paragraf pierwszy, później jest mnóstwo dużych, ale o tym powiedzą nasi gości. Ja poproszę teraz, jeśli to jest ten moment, o wystąpienie. To jest ten drugi mikrofon, jest przygotowany dla naszych gości, a zatem pozwólcie Państwo, jeśli mogę poprosić, członek zarządu województwa dolnośląskiego, pan Tymoteusz Myrda. Prosimy.
Dzień dobry. Dziękuję serdecznie. Witam na uroczystym podpisaniu listu intencyjnego. Listu dotyczącego powstania pierwszego takiego obiektu na pewno w Polsce, ale nie jedynego. Mam nadzieję, że kolejne będą się tworzyć równolegle. Miejsce jest wspaniałe, Lądek Zdrój z dużymi tradycjami co do wspinaczki, festiwale filmowe związane ze wspinaczką oraz ze sportem wysokogórskim. Mam nadzieję, że ten obiekt pomoże rozwijać dyscyplinę, która jest bardzo popularna, bo ona jest bardzo popularna, ale nie jest dostrzegana. Bardzo popularna dyscyplina w zakresie wspinaczki skałkowej. Ja pochodzę z Lubina na Dolnym Śląsku. W kilku naszych szkołach takie ścianki funkcjonują. Bardzo dużo dzieci i młodzieży ćwiczy na tych ściankach. Posiadamy również obiekt zewnętrzny w postaci kielicha, a dawnej wieży ciśnień, który został przerobiony również na zewnętrzne ścianki, ma ponad trzydzieści metrów. Cieszy się dużym powodzeniem. Liczę na to, że ten obiekt, ten właśnie obiekt, który mam nadzieję, że w przyszłości powstanie w Lądku Zdrój, będzie właśnie takim magnesem przyciągającym nowych mistrzów, nowych pasjonatów, osoby, które będą chciały korzystać z tej dyscypliny sportu, a jest ona już, powiedzmy sobie szczerze, dyscypliną olimpijską. Od dwa tysiące dwudziestego roku w Tokio dostała się na listę sportów olimpijskich i jest a, popularna. Mamy swoich mistrzów, mamy Aleksandrę Mirosław, mamy ale, siostry Aleksandrę a, i Natalię Kałuckie. Tych coraz lepszych zawodników jest coraz więcej, ale żeby one, oni mogli się gdzieś wykuwać, potrzebne są profesjonalne obiekty. I takim, takim obiekcie tutaj panowie, którzy stoją obok mnie, od dłuższego czasu próbowali mnie zarazić. Udało się. To nie jest jedyna inwestycja, jaką Dolny Śląsk jako województwo prowadzi w zakresie budowania odpowiednich obiektów, aby nasi przyszli mistrzowie mogli trenować. Niedawno otworzyliśmy halę lekkoatletyczną we Wrocławiu, modernizujemy stadion lekkoatletyczny w Lubinie, mają powstać tor kolarski w Bielawie, czy też tor M T B w Polanicy Zdrój, tor saneczkowy z zapleczem całym w Karpaczu, więc mam nadzieję, że właśnie ta hala wspinaczkowa, która będzie w Lądku Zdrój, za co bardzo trzymam mocno kciuki, uzupełni tą ofertę sportową na Dolnym Śląsku i pomoże nie tylko promować Lądek Zdrój, za co trzymam kciuki i powodzenia życzę, Dolny Śląsk, ale również przyniesie nam kolejnych mistrzów właśnie na terenie Dolnego Śląska. Dziękuję i gratuluję.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy o wystąpienie burmistrza gminy Lądek Zdrój, pan Roman Kaczmarczyk.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Lądku Zdroju, to już drugi raz, bo wczoraj też witałem. Chciałbym rzec jedno słowo. Wreszcie.
Wreszcie czekają nas naprawdę tak duże zmiany, które zmienią Lądek Zdrój. I to w tych dniach najbliższych. To, co za chwilę się stanie, czyli podpisanie budowy planu i współpracy na temat budowy Centrum Sportu Wspinaczkowego o wymiarach olimpijskich i co jest istotne, służącego głównie do trenowania, nie tylko do zawodów. Wczoraj uruchomiliśmy pierwszą w Polsce gminną farmę fotowoltaiczną o mocy jednego megawata, która właśnie zasili w pierwszej kolejności to Centrum Sportów Wspinaczkowych. W poniedziałek przyszły składam wniosek na uruchomienie działań w kierunku odzysku ciepła z naszego odwiertu geotermalnego i to ciepło w związku z tym, że obok będzie dosłownie budowane to Centrum Sportów, zasili to Centrum Sportów Wspinaczkowych. I jeszcze przed chwilą dowiedziałem się od pana marszałka, że w czwartek przyszły zostanie podpisana umowa z P L K na temat przywrócenia linii kolejowej do Lądka Zdroju. No to mamy cztery wspaniałe informacje. I chyba nikogo nie muszę przekonywać, że te cztery rzeczy to naprawdę są w stanie odmienić bardzo mocno i czekam jeszcze na piątą informację, która będzie też bardzo ważna i decydująca o przyszłości Lądka. To jest dotacji, na, którą złożyliśmy na remont i modernizację tego domu zdrojowego. Jeżeli w przyszłym miesiącu dostaniemy jeszcze taką informację, to praktycznie Lądek naprawdę odmieni się całkowicie i będzie, będzie co robić. <laughs> Nie wiem kiedy, ale chyba przy kadencji z tym wszystkim. Ja w każdym bądź razie jako burmistrz Lądka Zdroju razem z całą Radą Miejską podjęliśmy decyzję, już uchwałę, podczas wyrażającą zgodę na podpisanie tego listu intencyjnego. My dajemy ziemię na wiosnę już na teren, to jest cztery i pół hektary, gdzie będzie usytuowane to Centrum Sportów. Doprowadziliśmy kanalizację, wodę, deszczówkę, wszystko jest przygotowane, jeśli chodzi o media. Jest też prąd, w związku z tym jest tak samo zmieniony plan zagospodarowania przestrzennego. Działka jest gotowa do działania. Na dniach dostaliśmy już ogólny zarys, koncept całego obiektu tego nowego, wpisany już w teren, także zostały dokonane pomiary, zdjęcia z drona i wszystkie obiekty zaprojektowane są już w terenie. Także tylko pozyskać środki i do pracy, ogłaszać konkurs i tutaj uzgodniliśmy już, i to już poprzednio, że całym obiektem zarządzać będzie i budować, i później zarządzać będzie gmina Lądek Zdrój, z czego się oczywiście bardzo cieszę, bo jak długo będzie to Centrum Sportu i jak długo pan Maciek jeszcze będzie tutaj organizował festiwal doskonały górski, to tak długo Lądek będzie żył, mam nadzieję, na takim poziomie jak teraz i będzie przyjeżdżać bardzo, bardzo dużo ludzi. Tak, będzie jeszcze lepszy. <laughs> Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam, bo mamy dwie delegacje z miast partnerskich z Czech tutaj, także pozdrawiam serdecznie naszych przyjaciół z Czech. Oni też mówili, że mają doskonałych zawodników, jeśli chodzi o wspinaczkę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie burmistrzu. Prosimy, tak, prosimy o wystąpienie wiceprezesa Polskiego Związku Alpinizmu, panie i panowie, pan Piotr Pustelnik.
Dobry wieczór Państwu. Ja jestem serdecznie wzruszony, znaczy słowo serdecznie jest tutaj niewłaściwie użyte, jestem bardzo wzruszony, że dzisiaj do tego dojdzie, dlatego że podczas swoich poprzednich kadencji na stanowisku prezesa związku marzyłem o tym, żeby coś takiego miało miejsce, bo nie ma nic przyjemniejszego dla, dla ludzi, którzy zawiadują związkiem sportowym, niż to, że będą mieli wreszcie powiedzieć, mogli powiedzieć zawodnikom, że będą mogli trenować tu w Polsce na obiekcie klasy światowej. To jest bardzo ważne dla sportowców. Sportowcy no, są ludźmi, którzy ciężko pracują na, na swoje wyniki sportowe i po prostu trzeba im w tym bardzo pomóc. Lądek ma nieprawdopodobną atmosferę. To chyba widać tutaj, że jest tu jakiś nieprawdopodobny zupełnie potencjał, coś, co powoduje, że to, co wydawałoby się niemożliwe, staje się możliwe. Ja też jestem bardzo zadowolony z tego, że będę, będziemy jako, jako, jako środowisko, jako, jako związek sportowy częścią tego ogromnego projektu. I cóż mogę więcej powiedzieć? Mój szef Marek Wierzbowski będzie tutaj za parę godzin i pewnie będzie mógł jeszcze ten akt dzisiaj podpisać. Ja występuję w jego zastępstwie oczywiście, ale wiemy dobrze, że, że tego właśnie jako środowisko pragniemy. I ja chcę tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim panom, którzy stoją tutaj. Wojtek, tobie też, bo robisz kawał świetnej roboty, bo gdyby nie oni, to do tego by nie doszło. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku już podczas pierwszych zawodów.
Dziękujemy bardzo serdecznie i prosimy o wystąpienie prezesa Stowarzyszenia Kompas, dyrektora Festiwalu Górskiego imienia Andrzeja Zawady w Lądku-Zdroju, panie i panowie, Maciej Sokołowski.
Proszę Państwa, w dwa tysiące siedemnastym roku przyjechał do nas jako gość Alex Honnold. Znacie Państwo doskonale, bohater filmu oscarowego wspinający się bez zabezpieczenia. Przyjechał, przechodził się tutaj uliczkami i spytał się nagle, że on by chciał potrenować, gdzie tu się można powspinać? I taki blady strach padł na opiekunów, na instruktorów. Jezu, gdzie tu się można powspinać? W zasadzie Dotarło to do mnie, mówię, poczekaj pięć lat. No, pięć lat minęło w zeszłym roku, to może, może się nie udało, ale mam nadzieję, że za kilka lat uda się zrobić coś, co nawet dla mnie było marzeniem, czymś, co, co wydawało mi się, że jest szansą na sportową karierę tego miasteczka, bo to miasteczko na to po prostu zasługuje. Lądek Zdrój jest fantastycznym miejscem, gdzie splata się kilka wątków, wątek odnowy zdrowotnej, wątek sportowy, wątek kulturalny i taka hala, takie centrum wspinaczkowe, które może pełnić wiele funkcji, po prostu tu jest potrzebne. Także dziękuję bardzo, że te moje wcześniejsze nagabywania, pomysły, mówienie o idei trafiły w końcu na dobry grunt i mam nadzieję, że to już niedługo, chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę, że to jest początek drogi. Jesteśmy ciągle na początku drogi, ale ciągle w tej drodze idziemy naprzód. Nie stoimy w miejscu, nie cofamy się, także dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, scenariusz jest następujący. Teraz ja poproszę naszych gości i jesteśmy w tym najważniejszym technicznie tego słowa znaczeniu momencie, czyli panowie zasiądźcie przy stole. Tam panowie uroczyście podpiszą ten akt. Tak jest, także zapraszamy serdecznie. Następnie poprosimy naszych gości już tymi podpisanymi aktami ponownie o wystąpienie przed stół. Pokażemy je do kamer, do aparatów państwu. Wykonamy pamiątkową fotografię. Tak, nie, nie wiem, co robi się w takim momencie w kategorii publiczność. Wydaje mi się, że brawa na pewno są wskazane. Ja chciałbym być tak śmiertelnie dyplomatycznie poważny, bo to jest naprawdę historyczny moment. Ale myślę, że jak największe brawa, proszę Państwa, to jest naprawdę wyjątkowy moment w historii Lądka Zdroju, w historii Dolnego Śląska. Nie bójmy się tego powiedzieć w historii Polski, a jak w historii Polski, no to wiadomo, w historii świata. <laughs> Także wielkie brawa, szanowni Państwo, to wyjątkowa chwila. To jest pierwszy krok do spełnienia się marzeń wielu ludzi, wielu ludzi. Ja może, dopóki panowie podpisują, chociaż nie, to jest jeszcze uroczysty moment. Później postaram się tak w trzech zdaniach plastycznie państwu, bo być może również są w tym momencie z nami osoby, które nie są związane ze środowiskiem górskim. Odsłaniam ci, tak? Mam zostać. A, wiem, tak, dobrze. To wyjaśnijmy, o co chodzi. Centrum wspinaczkowe to może się wydawać Państwu, um, no właśnie, co to może oznaczać, ale najprościej, jeśli miałbym Państwu polecać, e, tym użytkownikom internetu, Google jest takie coś. Wyszukajcie w Google'ach na przykład Centrum Wspinaczkowe Narodowe Innsbruck, Austria. I wkliknijcie pokaż zdjęcia. Zobaczycie tam obiekt, szanowni Państwo, na widok którego zrobicie I coś takiego będzie w Lądku. Naprawdę. To, to jest dokładnie taka historia, szanowni państwo. Dokładnie. E, ja miałem przyjemność z Maćkiem Sokołowskim wizytować ten obiekt austriacki, a nasz wiadomo będzie jeszcze większy, jeszcze lepszy, no i w Lądku Zdroju. Proszę państwa, mamy już podpisaną tak, mamy podpisaną już e, list intencyjny. Poprosimy teraz gości tak, gdyby mogli zademonstrować tak e, do kamer, do aparatów. To jest ten moment, w którym myślę, że możemy naprawdę brawami ich na, e, nagrodzić. Tu jest ten, tutaj jeszcze jeden fotograf, tak jest, także jeszcze jak tylko fotografowie z sali, to wykorzystamy moment i fotografowie festiwalu również chcieliby uwiecznić ten absolutnie, szanowni państwo, przypomnijmy, historyczny moment. List intencyjny w sprawie budowy centrum wspinaczkowego, który będzie centrum szkoleniowym dla kadry narodowej, użytkowanym przez wspinaczy, wspinaczki i ludzi aktywnych w górach właśnie w Lądku Zdroju. Także gratulujemy, cieszymy się bardzo ogromnie. Z tych wszystkich wystąpień wynika, że w zasadzie w Lądku zostało nam do budowy jeszcze tylko lotnisko, linia metra do Kłodzka, w czeską stronę, do Czech, żebyśmy do Republiki Czeskiej, no tak, jo, to samodzielnie, to udzielamy, to udzielamy, to się wszechno udziela, oraz filia Stadionu Narodowego. I w zasadzie będzie wszystko, tak, to tu <laughs> naprawdę e, wszyscy się wtedy przeniosą do Lądka Zdroju. Jak fantastycznie będą wtedy kształtować się ceny nieruchomości. Mm, to będzie. Dziękuję bardzo. Do, no właśnie, do widzenia, czy, bo ja przepraszam, no właśnie, bo pan, bardzo dziękuję, gratulujemy panu bardzo. Pan prezes Sokołowski mówił, że ewentualnie byłaby gotowość do, czy, czy, czy od tego pytania. Bo mieliśmy taki pomysł, że są z nami dziennikarze.
Tak,
czy należy...
Wiem, że są z nami przedstawiciele mediów, natomiast myślę, że przedstawiciele mediów chcieliby uzyskać pewnie nagrania, tak zwane setki na osobności, także my zejdziemy ze sceny i jeżeli ktoś chciałby jakieś pytania zadać, to serdecznie naszym gościom zapraszamy.
A, Czyli to oznacza, szanowni państwo, że oto kończymy to historyczne spotkanie, ale potraktujcie to w ten sposób, że trwa Festiwal Górski imienia Andrzeja Zawady w Lądku Zdroju. Jeden z największych na świecie. To, to naprawdę nie jest przesadą. Ja wiem, że nasi przyjaciele z Republiki Czeskiej, ja wiem, macie Adršpach, macie Heski Festiwal, no ale ten to jest większy, tak? Tak jak większa jest troszkę ta Polska, tak trochę większy jest nasz festiwal, ok? I to będzie w pochodzie. E, Także potraktujmy te kolejne dni Festiwalu Górskiego jako właśnie również wielkie świętowanie tego historycznego momentu, bo za kilka lat, jak już powstanie to centrum, jak już dziesiątki, setki osób z całej Polski, a myślę, że i Europy, bo tutaj w promieniu kilkuset kilometrów tak naprawdę będzie blisko wielu wspinaczom, którzy będą tu przyjeżdżać do Lądka, będziemy wspominać właśnie ten moment, że byliśmy, także będziemy mogli opowiadać swoim dzieciom, ci, którzy, nie wiem, nie byli wtedy jak Lech Wałęsa skakał przez płot albo w innym ważnym momencie, Będziemy, ale byłem w Lądku, jak podpisywano list intencyjny na budowę centrum wspinaczkowego, dzięki któremu Polska staje się również wspinaczkową stolicą świata, czego Lądkowi Zdrój życzymy z całego serca. Państwu za udział w tej ceremonii bardzo dziękujemy, wszystkim bardzo serdecznie zapraszamy na pozostałe punkty programu. E, programu Festiwalu Górskiego. Przed nami jeszcze dzisiaj piątek, sobota, niedziela, koncerty, spotkania, prezentacje filmowe w tych wszystkich miejscach, jak widzicie Państwo, w kierunku Parku Zdrojowego, wielki namiot, kinoteatr, jest kilkanaście miejsc, w których się dzieje. Bądźcie z nami, bawmy się bardzo serdecznie. Dziękujemy. Dziki Moc, dziękujemy bardzo serdecznie, do zobaczenia, widzimy się wkrótce. Dziękujemy.